Ryk syren, pędzące przez miasto wozy strażackie i wysoki słup dymu widoczny z naprawdę daleka. W miniony piątek mieszkańców Dworzyska pod Świeciem dotknęła spora tragedia. Spalił się budynek dawnej szkoły, w którym mieszkały trzy rodziny.
Około czternastej czterdzieści cztery wpłynęło do stanowiska kierowania Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Świeciu zgłoszenie o wybuchu gazu w Dworzysku. Po dojeździe na miejsce pierwszego zastępu okazało się, że pożar już częściowo wyszedł na zewnątrz budynku. Paliło się mieszkanie na poddaszu. Wstępnie udało nam się ustalić, iż na miejscu mieszkańcy, którzy przebywali w budynku, ewakuowali się sami. Była to matka z dzieckiem, z synem nastoletnim oraz starsza pani, która zamieszkiwała właśnie mieszkanie na poddaszu. W wyniku tego tam wybuchu gazu częściowo uległa poparzeniu, opaleniu włosów, dlatego wezwaliśmy na miejsce pogotowie ratunkowe, które po zbadaniu przez lekarza pani odmówiła zabrania do, do szpitala i pozostała na miejscu.
Stara konstrukcja budynku, który do dziś w części zawierał słomę, okazała się doskonałą pożywką dla ognia. Z żywiołem przez kilka godzin walczyło aż jedenaście zastępów zawodowej i ochotniczej straży pożarnej.
Nasze działania skupiły się na opanowaniu ognia, jednak po informacji, które uzyskaliśmy od mieszkańców, okazało się, że wewnątrz znajdują się cztery butle z gazem propan-butan. Musieliśmy no, działać ostrożnie. Przede wszystkim najpierw w pierwszej fazie działaliśmy od zewnątrz, ażeby stłumić ogień, dopiero później wprowadziliśmy rotę do wewnątrz, ażeby odnaleźć te butle. W chwili odnalezienia wszystkich butli, wyniesieniu ich na zewnątrz, przystąpiliśmy do ewakuacji mienia mieszkańców, którzy zamieszkiwali parter, ponieważ strop był drewniany, no niestety w wyniku działania wody użytej do działań gaśniczych, no, ten strop przeciekał i te mieszkania były zalewane. Po dojeździe kolejnych zastępów na miejsce, bo musimy ściągnąć dość znaczne siły i środki, w sumie uczestniczyło jedenaście zastępów, czterdziestu strażaków, ponieważ wydajność sieci hydrantowych na miejscu nie była wystarczająca, wodę musieliśmy dowozić. Udało nam się ten ogień zlokalizować i, no, i opanować tak, żeby nie doszło do spalenia całego budynku.
Straty, które na tym etapie trudno wciąż precyzyjnie oszacować, na pewno byłyby mniejsze, gdyby nie właśnie problemy z ciśnieniem wody w hydrantach. Po przybyciu na miejsce pożaru pierwszych jednostek ogień udało się bowiem wstępnie opanować i zdławić. Zabrakło jednak wody, a kilka minut oczekiwania na dowiezienie jej przez kolejne wozy i związane z tym wstrzymanie akcji gaśniczej spowodowało, że żywioł rozgorzał na nowo i z jeszcze większą siłą.
No niestety, nie możemy być stuprocentowo pewni, że hydrant, który znajduje się w każdym punkcie, czy to miasta, czy powiatu, będzie miał wymaganą taką ciśnienie, jakie my byśmy chcieli, ażeby do działań gaśniczych. Tutaj w tym przypadku akurat no, zapotrzebowanie na tę wodę było znaczne, ponieważ w pierwszej fazie działaliśmy Trzema prądami wody, czyli my potrzebowaliśmy minimum około pięciuset litrów na minutę. Takie jest zużycie w tym momencie, jaką podajemy, to nawet najlepszy hydrant nie byłby w stanie nam tego zapewnić. Dopiero mówię, kolejne siły, środki dojeżdżały na miejsce, no, z, z dużo większą ilością wody pomogły nam opanować ten pożar.
Wstępnie potwierdzono już przyczynę pożaru, który powstał w związku z ogrzewaniem jednego z mieszkań. Szczęśliwie dla przebywających w budynku osób i całej konstrukcji nie doszło do wybuchu butli, a jedynie zapłonu sporej ilości wypuszczonego gazu.
Z informacji, które uzyskaliśmy, najprawdopodobniejszą właśnie przyczyną pożaru było podczas nieostrożność osoby przy odpalaniu takiego słoneczka zasilanego butlą propan-butan. Prawdopodobnie odkręciła pani kurek, ten gaz się zebrał w momencie odpalania, no już była znaczna mieszanina wybuchowa, no i w wyniku tego doszło do zapalenia wyposażenia tego mieszkania, no to się później przeniosło na, na, na dach i pozostałą część konstrukcji budynku.
Właścicielem budynku jest gmina, ale nie wiadomo jeszcze, czy władze zdecydują się go odbudować. O tym zaważą ewentualne koszty. Na miejscu byli już też inspektorzy nadzoru budowlanego, którzy ocenić mają stan pozostałej po pożarze części obiektu. Dodajmy, że w poniedziałek strażacy na miejscu byli ponownie, bo mocny wiatr zdołał wzniecić pożar na najwidoczniej żarzących się wciąż zgliszczach.